Ja myślę, że jeżeli pojawiałyby się trudności, nie wiem, ze strony żon, czy tam
A chcesz usłyszeć fajną historię?
szeroko...
Dobra, no.
Dokończę jedno zdanie, to najlepszy prezent, jaki może żona zrobić mężowi, to wysłać go na warsztat.
A później ogłosiliśmy, że jeżeli uważasz, że takie spotkanie z innymi facetami byłoby dobre dla twojego męża, dla twojego syna, dla twojego brata, dla zięcia, teścia, dla kogokolwiek, wyślij go do nas. Słuchaj, w sekundę się zaczęli zapisywać faceci, bo kobiety zobaczyły i tak naprawdę w sercu głęboko gdzieś pragną takiego faceta, który idzie za Chrystusem.
Ale jakby tak podejść, nie?
Pobądź ze mną.
Podejść do tematu, mówi tak, wiesz co, kochanie, chciałbym jechać na takie warsztaty, po których myślę, że poznam, w jaki sposób mogę lepiej ci służyć miłością, uczynnością, w słowie, w czynie, w postawie. A więc chciałbym jechać na takie warsztaty, po których chciałbym być lepszy dla ciebie i żebyś ty mnie jeszcze bardziej kochała.
Kurczę, panowie, macie to. Dziewczyny, a wy jak poczuliście, drogie panie, to nie ma co, trzeba swojego faceta zapisywać i go wysłać do nas na warsztaty.